No i jesteśmy, Dying Light dalej, idziemy, <laughs> nie wiem czemu ten ostatni odcinek tyle wyszedł, ale no nie wiem co tam z nim zrobię jeszcze, co, zablokowałem się. Fajne tereny, patrzcie, jakieś takie leśne. Tak pomyślałem właśnie, że odtąd zacznę, odpalę nagrywanko, żeby pokazać. A, idziemy do tego obserwatorium jakiegoś, czy coś takiego, to faktycznie za miastem to jest, zobaczmy w sumie mapę. Bo tak biegłem, biegłem, a... A, patrzcie, to w ogóle jest poza dzielnicami miasta, poza wszystkim. No, obserwatorium jest prawdopodobnie zbombardowane totalnie, ale sprawdzimy to.
Sad story. Adbuster, kurwa. Sprawdźmy to.
<laughs> O Boże. O, klejnoty są od razu do wstegowania. O.
Lawan? Miałaś rację. Same zgliszcza. Lawan?
O, kto by się spodziewał?
Lawan już nie odpowiada.
Major Matt? Tu Aiden.
Aiden, dobrze cię słyszeć.
Powiedziałeś, że mógłbyś coś zrobić. Co miałeś na myśli?
Nie przez radio.
Oho.
Przyjdź na statek, do siedziby głównej. Niedługo też tam będę.
Dobra.
Co jest?
Znowu to atak padaczki. No i w toksynach. I tak kończy się właśnie Dying Light dwa.
No właśnie, toksyn.
Umieramy w toksynach po cutscence.
Kur... <clears throat> Kurde. Złe zakończenie, widzowie. Przez to, że Kacper tam nie wyekspił się. Kto nam pomógł tym razem?
Co jest?
Wynośmy się stąd, Greg.
Hej! Chwilę!
Co to za żule?
Hej!
Idź, kurwa, siło nieczysta. <coughs> Trupy.
Co tu się kurwa stało?
Hmm.
Nie pamiętasz kolacji?
Dziwne, dziwne. Po z Afriko ile punktów dostaliśmy? Łe, łe. Tak, to ja mogę się bawić. Pewnie nowy ten wpadł poziom. No właśnie, nowy poziom parkour. Dobra, weźmy wreszcie to skradanko, żeby już nigdy nie być upośledzonym. A w sumie co to dawało? Bo tak właśnie... Wciśnij shift podczas kucania, aby wykonać. Zwiększa swoją... Podczas... Aha. U, co? Co to jest? Skok z kucania niby? To jest gówno. <clears throat> Dobra, ja sobie tu lecę, ale dotąd chyba nie podlecę. O.
Idę albo nie idę.
<laughs> Kasperek woli drogę chodzoną, a ja wolę drogę lataną. Idziemy na statek Stróżów Prawa, tam mają bazę. Yeah. Ale zrobili tutaj teren.
No, fajnie, że nie było zabezpieczenia żadnego przed wejściem.
<laughs> No bo oni cię znają, jak ty ziomek.
Dobre ziomki.
O, jest, desant lotniczy.
Wczoraj?
Jest.
Byłem wtedy na patrolu.
O, tego znamy już chyba, nie? Ten był chyba przy tym, tym, przy tej stacji elektrycznej.
Stój!
Cho- chociaż...
Biomarker.
Cholera wie. Czy wszyscy podobni są?
Masz.
Masz. Z tyłu łysa baba.
Zgłoś się do Meyer w dyspozytorni. Dowódca już wraca z terenu.
Hmm.
Matt często sam chodzi na akcję?
Dawniej chodził. Prawie nie było go na statku. Ciągle w terenie. Ciągle pomagał. Dlatego dołączyłem do stróżów.
O.
Ale ostatnio Matt jest jakiś dziwny. Nie wiem, o co chodzi. Zachowywał się tak jeszcze przed Old Villedor i atakiem renegatów. A teraz ta akcja z wycofaniem... Nie rozumiem. Cokolwiek jest zgrane, oby niedługo wyjaśnił ludziom, o co chodzi z tym całym odwrotem.
Hmm, pewnie ma swoje powody.
To bez znaczenia. Zginą przez nie niewinni ludzie. Idź do Meyer.
Dzięki.
<laughs> Ten lepiej obok niego, ten, ten spawa coś tam. <laughs> To jest ty. Ale to się kojarzy z Polską, nie? Że tu ciągle coś się naprawia. Cały czas coś trzeba zreperować, bo jest rozpierdolone wszystko. O, jest handlarz, to od razu się sprzeda śmieci.
Za rok będziesz mi mówić pani
Co do cholery wyprawia zaopatrzenie? Dostarczenie lamp nie powinno być trudne.
No, cała ekipa jakoś tutaj zablokowali przejście.
Gdzie jest dyspozytornia?
Kurde, skończyła mi się fanta.
Łe.
Tam.
Tam. <clears throat> Dzięki. Po to była potrzebna kascenka.
Dobra, ludzie, Trzeba się zająć lampami U V i wracać do bazy. Ma pójść lekko, łatwo i przyjemnie. Ruchy!
Zaatakowali już dwa z naszych obozów.
Rozbroimy was, w razie czego będziemy interweniować.
Skoro możecie interweniować, dlaczego odchodzicie? Co to jest kurwa za farsa? Twój ojciec nie był czasem bohaterem wojennym? Pewnie przewraca się w grobie.
Wow.
Uważaj na słowa, cywilu.
Jakie więzienie zrobili.
Wszędzie jest ciężko. Wiesz o tym.
Czyli na kontenerowcu zrobili sobie bazę. Ciekawe.
Pompeczki pizgają.
Nie wierzę, że doczekałem przywrócenia
O, z klaśnięciem, kurde.
Kołek.
<laughs> Dobra, pogadajmy z panią.
Panią dyspozytor, czy...
A, to ty.
O Jezu, twarz ma jak
Pamiętam cię z kantyny.
No, chyba tak.
ziemniak.
No, z tej walki w kantynie?
Eee, może?
Bez obrazu dla ziemniaków.
Nie spinaj się. Naprawdę dajesz sobie radę. Szanuję to.
Fajnie deszcz pada.
Aiden, tak?
Cali mokrzy.
Dowódca kazał mi cię wprowadzić w sprawy frakcji. Missy wita serdecznie.
Eee, kim jest Missy?
To statek, na którego pokładzie stoisz. Odegrał kluczową rolę w czasie rewolucji.
Fajnie.
Missy miała dostarczyć leki, maski i inne zapasy medyczne, a potem wrócić do domu.
Podobają mi się tam te pompki z tyłu.
Ale dom przestał już istnieć. Załoga nie miała dokąd wracać.
A teraz?
Teraz służy stróżom prawa za siedzibę i centrum dowodzenia. Wszystkie rozkazy wychodzą właśnie stąd.
Hmm.
Sprytnie, łatwiejsza w obronie niż budynek.
Właśnie.
Fajnie, fajnie wymyślili.
Czego chcieli ocaleńcy?
Mówisz o naszej małej sprzeczce? Chcą tego, co wszyscy. Bezpieczeństwa. Co jest zrozumiałe. Ale trzeba myśleć bardziej perspektywicznie. Wkurza mnie, jak wyjeżdżają z moim ojcem.
Wyjeżdżają.
Nie chcę być wścibski, ale co to za sprawa z twoim ojcem?
Ach, znowu to samo. Jesteś nowy, więc opowiem ci skróconą wersję.
Hmm.
Klasyczna historia. Uratował kilku towarzyszy broni, kilku cywilów i dostał medal.
Fajnie.
Kiedy?
Dawno temu. W czasach, kiedy ludzie walczyli tylko ze sobą nawzajem, a nie ze sobą i z zarażonymi jednocześnie.
To przez niego trafiłaś do wojska?
Zasadniczo.
Ha, musiał być z ciebie dumny.
No pewnie. Co nie?
Te teksty.
Gdzie jest Matt?
W terenie.
Dobra, gdzie jest Murzyn?
Trafili na jakiś trop w Old Villedor. Musisz poczekać.
Mhm. Fajnie, fajnie, to fajnie, że nas wezwał, a go nie ma, no.
Widzisz tablicę? Mamy mnóstwo pracy i za mało ludzi. Chcesz nam trochę pomóc? Zapłacimy.
Lekarz, szybko!
Szlag to major Matt. Coś się stało.
Lekarz, szybko! Z drogi! Z drogi! Wykrwawia się!
Kurwa, z Aitorem jest kiepsko.
O, to Aitor przecież.
Zabrać go do szpitala, ściągnąć lekarzy! Uratujemy go. Trzymaj się, Aitor, wyjdziesz z tego.
Jeszcze ten, ten deszcz.
Słyszysz? Ruchy!
Lepiej, żeby Aitor przeżył. Zbyt wielu straciliśmy w Old Villedor.
<laughs>
Jack zrobi wszystko, by znaleźć winnego.
No fuck. A my jesteśmy winni. Fuck. <laughs> Kacperku, czy to się dobrze skończy? Nie, nie, nie.
Widzisz, wszystko, wszystko mówiłeś. Pomóż żulom, pomóż żulom. Tak to teraz jest. Pomogliśmy tam żulom, a teraz co? Masakra. Jeszcze nas tutaj zabiją za to, zgwałcą.
Wszystkie ręce na...
Pokład. To jest poprawna odpowiedź.
O, złoty łuk. Mówię, że polecasz.
O, no. No, no, bardzo mocny moim zdaniem. A jeszcze jak będziesz miał właśnie strzał albo ekwipunek. Szukaj ekwipunku.
Ja mam jakiś złoty łuk.
O, no to zobacz go. Ile ma tego? No, ta maczeta wypierdala stąd, bo jest beznadziejna. No, też jakieś gówno, ale no. Bucików tysiące. Dobra, to się sprzeda właśnie. Śmieci trzeba sprzedać. I od, e, odkup to nie, bo kupić nie masz żadnych zasobów babo, co nie, nie. Łuk to ja tam mam sto dwanaście, a mój ma na przykład ile?
Ladę.
sto dwanaście, no taki sam łuk, więc to <clears throat> nie trzeba się w to bawić. Tutaj można sobie jakieś tam gówno wybrać. No, jak chcesz jeszcze bardziej mieć lepsze te bajery, to szukaj y, ekwipunku, nie? Z tarczą strzały.
Przeklęci renegaci atakują teraz kantynę? Naprawdę zdołamy wygrać tę wojnę?
Tarczą strzały.
Mhm. Każdy ekwipunek ma swoją tarczę, nie? To jest właśnie z tego rodzaju i no ze strzałką właśnie takie jest grot strzały, to znaczy, że ona jest do walki dystansowej, no i dzięki temu łuki to już w ogóle będą śmiercionośne jak nigdy dotąd.
Podobno cię potrzebuję, żeby otworzyć drzwi.
<clears throat> Dobra, ten lecę. O, tak wysoko. Kurde, ale co się stanie, jak Aitor powie, że to wszystko nasza wina, że tam z, z, kurde rozwaliliśmy wiatrak, wszyscy...
Co do cholery wyprawia
Wszystko
Nie tylko śmierć.
zaopatrzenie?
nasza wina. No właśnie, złe zakończenie będzie przez to.
Dostarczenie lamp nie powinno być trudne.
No bardzo dobrze.
No nie wiem.
Jebać aspeków.
Mówię, ale bardzo, bardzo chętnie sobie zagram drugi raz właśnie po stronie S P. Zobaczyć, jakby to wszystko wyszło. Dobra, jestem tutaj przy tym murzynie.
Jakie murzynie? Ja chciałem drzwi otworzyć.
Aiden, nie stój jak kołek, chodź tu.
Jakie drzwi? Ale po co drzwi?
Nie wiem.
Tam są jakieś
Było zaznaczone, to poszedłem.
drzwi z dupy. Ja tutaj mam tego mudzina. Właśnie zobaczmy w sumie, czy to jest quest główny? Tak, zadanie związane z fabułą, tak, to jest porozmawiać na razie z murzynem trzeba. Dobra. No, za plecami się pojawiliśmy.
Wiesz co to?
Co to?
Ten kastet należał najpierw do komendanta Lukasa. Potem przejął go Aitor.
Wiem, wiem, ale...
To, co stało się w Old Villedor, nie może się powtórzyć. Musimy ocalić to miasto.
Mhm.
Przed zarazą, przed rzeźnikiem i jego ludźmi. Cokolwiek planują.
Okej, ale przez radio mówiłeś, że masz dla mnie informacje.
Tak, ale zanim do tego przejdziemy, powiedz, Aiden, po co ci ta baza danych? Co w niej jest?
<clears throat> Szukam po prostu, powiedzmy, no siostry, no chyba to nie jest jakieś tajne.
Szukam swojej siostry.
Co się z nią stało?
Dawno temu Waltz ją skrzywdził. Odebrał mi ją. Musi mi powiedzieć, gdzie ona jest. Czy jeszcze żyje, czy... Dlatego szukałem centrum dowodzenia G R E, żeby się dostać do bazy Waltza na serwerach.
Czyli mamy wspólnego wroga.
Tak.
To znaczy?
Waltz to prawa ręka rzeźnika. Faszeruje jego ludzi inhibitorami.
Mm.
Możemy dorwać ich obu. Sprowadziłem cię tu, bo wiem, że w mieście ukrywa się kilkoro naukowców G R E. Trafiliśmy na trop jednego z nich tuż przed atakiem renegatów.
No proszę.
Brzmi obiecująco.
Kiedy znajdę tego naukowca, przyciśniemy go. A w razie czego znajdziemy innego. I tak dalej, dopóki nie uzyskasz odpowiedzi.
<laughs> To mi się podoba.
Dlaczego pracownicy G R E się ukrywają?
Obawiają się gniewu ludzi. Za to, że G R E rozprzestrzeniło infekcję.
Czyli to prawda. G R E ściągnęło wirusa.
Nie.
A kto inny? Ponoć robili eksperymenty w swoich bazach. Sprowadzali kontenery z Haran. W nocy, w tajemnicy przed rządem.
Nie.
A potem wszystko upadło. W odwecie ludzie wyłapywali naukowców i wieszali ich na latarniach.
Kontener. <laughs>
Zabili jedynych ludzi, którzy mogli znaleźć lekarstwo.
Lekarstwa nie ma i nie będzie, Aiden. To propaganda G R E.
Dobra. Czego chcesz w zamian?
A jak ci się wydaje? Może obaj chcemy tego samego?
No, zniszczyć...
Prąd wrócił do miasta. Renegaci znów atakują.
No, zniszczyć renegatów.
Po raz pierwszy od zakończenia wojny zaatakowali nasze posterunki w centrum miasta. Ale my też mamy do dyspozycji nowe możliwości. Dzięki elektryczności możemy uruchomić największą antenę w centrum, na szczycie wieżowca V N C.
Co takiego?
Chcecie pokonać rzeźnika za pomocą radia?
W pewnym sensie. Dotrzemy z sygnałem do szerszego grona ludzi. Komunikacja między osadami się poprawi. Zwerbujemy ludzi i obronimy miasto. A wtedy łatwiej będzie szukać niedobitków z G R E, których potrzebujesz.
Mocny plan, Kasperku, jak go oceniasz? Kasper nie żyje, no.
Jaką mam pewność, że mi pomożecie, kiedy już zrobię swoje?
Nie ufasz mi, Aiden?
Jestem w tym mieście od niedawna, ale wiem, że obietnice najczęściej nie są tu spełniane.
Jeśli nie znajdziemy pracowników G R E, obiecuję, że pomogę ci dorwać Waltza. Działasz z Lawan. Domyślam się, że też go szukasz.
No pomogę ci, no.
Okej, spróbuję.
Dobrze. Rzeźnik nie zaatakował bez powodu. Muszę zapewnić mieszkańcom bezpieczeństwo. Za wszelką cenę.
Wszystko dobrze, sir?
Meyer wtajemniczy się w plan. Jak najszybciej z nią porozmawiaj. A, Aiden. Nie musisz mi mówić, sir. Dla przyjaciół jestem Jack.
Okej. Jack.
Yeah, i Murzyn stał się naszym przyjacielem, ale fajnie. Przygody. Teraz co, porozmawiaj z Meyer. No to porozmawiaj z Meyer. No tu co tu tak? A, to są te pułapki yy, ultrafioletowe yy, stróżów prawa, które można odblokować, jak się będzie dawać im dzielnicę. Ale to na razie chyba poza naszym zasięgiem, zwłaszcza że wspieramy ocalonych.
Przywrócenie zasilania zmieni przebieg wojny. Ponoć inżynierowie S P pracują nad alarmami i elektrycznymi pułapkami.
Dobra, jesteś w ogóle, Kasperku, czy nie? Coś tam...
Ja jem chipsy na tych cutscenkach.
Aha, no dobra, no to teraz do Meyer musimy porozmawiać.
Ej ty, chcesz wrócić na bezkres? Trzymaj biomarker na widoku.
Przydaj się do czegoś.
Akurat mi się skończyły także.
Matt mnie do ciebie przysłał.
Tak, chciał, żebym ci to dała.
Co to? Chipsy?
Mała nagroda za pomoc stróżom prawa.
Oby.
Latarka U V. Może się przydać.
Idź.
Dzięki.
Uuu.
Wspominał o jakimś planie.
Wieżowiec V N C. Skoro prąd już wrócił, możemy nadać naszą wiadomość i ogłosić mobilizację.
<laughs> Po prawej jakaś morda.
Ale najpierw trzeba się dostać na górę, a to daleka droga.
O nie!
Co chcesz wiedzieć?
Wszystko.
Powiedz mi więcej o tej radiostacji na szczycie.
Rozmiar.
To najwyższy budynek w Villedor. Kiedyś to był symbol wielkości miasta. Teraz jest symbolem upadku.
A to dlaczego?
Ta antena może znów zjednoczyć miasto. Ale kiedy ktokolwiek próbuje ją odpalić, zgadnij, jak to się kończy.
Ginie?
Pewnie nie najlepiej.
Tak jest. Światełko w tunelu tego miasta to pułapka. Ale może teraz będzie inaczej. Oświetlimy wieżę lampami U V.
Uuu. Ale plan.
Dlaczego to takie niebezpieczne?
W środku najpewniej jest gniazdo przemieńców. To największa ciemna strefa w okolicy.
Nie.
Nocni biegacze próbowali się tam dostać. Chcieli wykorzystać antenę, żeby ocaleńcy mogli się ze sobą kontaktować, dodać ludziom otuchy.
Faktycznie ta gęba jest. O, teraz weszła w ekran.
Ale nawet nie zbliżyli się do anteny.
Nie.
Zamiast tego zostali wybici.
Kurde, jakie smutne tutaj ten...
Wybici? Nie ma już ani jednego z nich?
W tym właśnie problem. Frank wszystko dokładnie zaplanował.
A.
Ale żeby plan zadziałał, potrzebował wszystkich. Całej załogi.
Ale nie byli chętni.
Nie wszyscy wierzyli w ten plan.
Był pewien rozłam. Frank sądził, że jeszcze zmienią zdanie, ale nie wszyscy poszli po rozum do głowy. Plan całkiem się schrzanił. To było straszne.
Hmm.
Ci, którzy tamtej nocy słyszeli krzyki nocnych biegaczy przez radio, nadal mają koszmary.
Co się stało z tymi, którzy nie wzięli udziału w misji?
Żyją.
Rozeszli się.
Powieszeni.
Zniknęli.
Ajaj.
Ten, kto wszczął bunt, został uznany za zdrajcę, a nocni biegacze stali się wstydliwym wspomnieniem. Nie ma sensu roztrząsać przeszłości. Musimy skupić się na tym, co tu i teraz.
Mhm.
Okej, do dzieła. Lampy są na miejscach?
Byłyby, gdyby Juan z zaopatrzenia choć raz zrobił swoje.
Juan.
Rozumiem, że olał sprawę.
Jest spóźniony, a od kilku dni bawi się z nami w chowanego. Gra mi na nerwach. Więc najpierw sprawdź, o co chodzi z Juanem. A kiedy go znajdziesz, sprzedaj mu kopa w tyłek.
Ech.
Powiedz, że to ode mnie.
Spoko, sprzedam mu dwa kopy.
Idź.
Latarka U V i teraz mamy latarę? I przypisz ją do miejsca w ekwipunku. Jest latarka. Narzędzia nocnego biegacza są trzy aż. I mamy dopiero pierwszą z nich. I można ją ulepszać nawet. Ole, ale klasa. I patrzcie, patrzcie, jak późno dostaliśmy tą latarkę.
Wspaniale.
O, nawet samouczek jest. Otrzymujesz latarkę U V, pozwala ona odstraszać i osłabiać wszystkich zarażonych, w szczególności wirale i przemieńcy. E, użyć latarki, wyposaż się w nią, wiadomo. Następnie, żeby zaabsorbować poziom energii, musisz zaczekać, aż się naładuje, wiadomo. E, utrzymuj zarażonych wewnątrz snopa światła, aż przewrócą się na ziemię. Będą osłabieni przez parę sekund. Wykorzystaj do, do ataku chwilę. Rozumiem, fajnie. Zobaczmy, jak ona mniej więcej długo działa. Jak się trzyma? Nie, długo działa. A jak się puści? Dobra, trochę się odnawia faktycznie, nie? Nie można z niej spamować ją.
Jak ty jej użyłaś?
W ekwipunku musisz ją dać tam, gdzie masz rzucajki. Musisz ją przypisać.
Hmm.
No jak sobie klikniesz ekwipunek, to tutaj masz wichajstry i ona jest wichajstrem.
Aha, dobra.
No i ją wybierasz i wtedy normalnie środkowym myszkiem, nie jakbyś rzucał, tylko że latara się wtedy odpala.
No dobra.
No i to jest jako, że to jest wichajster, to można ją jeszcze ulepszać, dlatego zaraz może tutaj jakiegoś spotkamy jeszcze
Matt w życiu nie wybaczy tego renegatu.
wieśniaka od rzemieślnika jakiegoś. Jezu, jakie tu rozbudowane są w ogóle te statki. Co jest? My idziemy, idziemy.
Za kradzież grozi ci utrata ręki, kolego.
Oho.
Surowe prawo jest podstawą porządku.
Mocne teksty. Dobra, to na razie idziemy dalej.
Porozmawiać z Juanem.
Don't us.
Ciekawe, jak będzie wy- wyglądał Juan. Czy będzie znowu śmieszny? Śmie- o!
Szukam Juana Reinera.
Nie.
Zdaje się, że nie był pan umówiony.
Mam pilną sprawę od dowódcy.
Czyli przysyła pana Jacques.
Jacques?
Jacques Matt. Monsieur Reiner nie ma.
Jacques Maclon.
Coś przekazać?
Nie, muszę z nim rozmawiać osobiście. Gdzie go znajdę?
Niestety nie mogę pomóc. Miejsce pobytu pana Reinera to jego sprawa. Może pan zaczekać. Coś jeszcze?
<laughs> O Boże.
Czemu masz bekę?
Kacperku, czy to jest yy, dobry wymowa francuskiego? Ty się uczyłeś.
Nie słyszałem, nie słyszałem Francuza, który mówi po polsku.
Ty nie, nie słyszałeś? Nie, nie, nigdy?
Nie.
Je, a ją jakbyś ocenił, czy <laughs> daje radę?
No, tak średnio bym powiedział.
Zajebisty to jest dubbing.
Naprawdę, nigdy nie słyszałem Francuza, który mówi po polsku.
Zaczekam, choć trochę pani sztywna. A pani szef? Co robi dla rozrywki?
Monsieur Reinier jest znanym koneserem tego, co w życiu najlepsze. Jedzenia, alkoholu i w zasadzie wszystkiego, co chodzi na dwóch nogach.
No ale no jak słyszysz od razu, można poznać, że francuski.
Czy jest teraz w pobliżu tego, co w życiu najlepsze?
Także chyba akcent spoko, nie, nie wiem.
Może mógłbym do niego zajrzeć.
No niestety, to poufne.
Zajebiste. Zaje... Pamiętaj, Kasperku, zawsze kocham obce akcenty w polskich grach. To jest zaje...
Matt nie będzie zadowolony.
Juana niespecjalnie obchodzą odczucia naszego małego majora. Do zobaczenia.
Majora! Zobacz.
Nie, dobrze akcentuje po francusku, mi się wydaje.
Lawan?
<laughs> Super.
Aiden, zadomawiasz się w mieście?
O, putain.
Staram się. Meyer i Jack wysłali mnie do zaopatrzenia.
Można z nią pogadać jeszcze dalej.
Ciekawa zgraja. Nie przypominają innych espeków.
Może dlatego, że tak naprawdę nie
Po prostu chcesz posłuchać, jak gada.
Tak, tak.
są S P K.
Jara mnie to.
Interesy to ich religia.
Rozumiem. Tak czy siak ich szef gdzieś przepadł.
Juan nie lubi rzucać się w oczy. Pewnie przesiaduje w rybim oku.
A, czyli chleję w rybim oku z kolegami, wiadomo. Dobra, ale najpierw...
W kantynie?
O.
Ta menda ma tam nawet własny stolik.
O.
Przekupił kucharza, żeby przynosił mu rzeczy spoza karty. Żyje, jakby upadku nigdy nie było.
No.
Poszukam go tam.
No to powodzenia. Zwłaszcza jeżeli go znajdziesz.
Ja muszę jeszcze raz to usłyszeć, co, co ona powie jeszcze ciekawego.
Ona czyta w ogóle białe strony.
Przepraszam,
O.
Tak?
To jest zbyt dobre. Co pani czyta?
co pani czyta?
Białe strony.
Carnaval de Sade. Lubi pan być wiązany?
E, niestety nie.
Co? Co?
No tak, jasne. Niech się pan nie martwi, może jeszcze pan do tego dojrzeje.
Kurwa, ona czyta jakieś tego. Jak ona się buja, widzisz jaki ręce od alkoholu albo głowa czasami skacze?
Dlaczego Juan i Jack Matt nie przepadają za sobą?
Bo Jacques Matt chce, żeby wszyscy byli jak Jacques Matt. A ja na przykład chciałabym, żeby wszyscy byli kim chcą. Może dlatego tak dobrze dogaduję się z Juanem. Przecież świat się skończył, prawda? Zasady się zmieniły. Więc robię co chcę. I nikogo już nie proszę o pozwolenie.
Muszę już iść.
Au revoir.
Jak sobie chcesz.
Au revoir, ja pierdzielę, nie, teraz to naprawdę, twórcy mnie zagięli, widzowie. Dali tyle akcentów wspaniałych, By, były, pamiętacie, ruska od wody, były kresy yy, śląskie i mamy panią francuskę, nie, to jest zbyt dobre. To jest, to jest świetna gra, super. Nie mogę się nią nacieszyć. Ciągle mnie czymś zaskakuje <laughs> pozytywnie. Że chce mi się śmiać.
Ale ciebie cieszą takie małe rzeczy.
Kocham, kocham takie... Takie no, no głupotki nie, ale no, <laughs> nie wiem jak to nazwać.
Pierdoły.
<laughs> Ale to jest po prostu, rozwala mnie takie coś. Dobra, idziemy do rybiego oka jakiegoś znaleźć, jakiegoś żula, który chleje pewnie pod stołem z kolegami.
Juana.
Juan. O Jezu, Juan, mam nadzieję, że też będzie miał akcent jakiś kurde meksykański albo coś. To byłoby już
Myślę, że też, też hiszpański. Chociaż Juan...
hiszpańskie albo coś.
Juan to mi się kojarzy tylko z takim piłkarzem Juan Mata i on chyba z Hiszpanii jest.
Tu kupisz towary S P.
O, i patrzcie, można teraz kupować nowe ten.
Co do cholery wyprawia zaopatrzenie? Dostarczenie lamp nie powinno być trudne.
Młody. Patrzcie, jakieś nowe plany można w ogóle u nich kupić. Błyskawica, jakiś pomagacz, wspomagacz odporności i pistolet można kupić.
To twój przystanek, kolego.
Patrzcie, będziemy mogli sobie wytwarzać własną broń. Wybuchowe strzały, tnące strzały, porażające strzały. Jezu, ile tego tu jest. Dobra, nakupuję to wszystko, bo co mam robić z pieniędzmi, prawda?
Oby Aitor z tego wyszedł. To jeden z naszych najbardziej oddanych ludzi.
Trochę się zgubiłem.
Jezu, Kacperek się już zgubił, już po nim.
Znaczy, no nie wiem, jak przejść dalej do tego znaczka misyjnego.
Hmm. Yeah, na zdrowie.
Dzieram.
<clears throat> Dobra. Latarkę U V może na, ulepszyć. Maksymalna energia, czas odnowienia się zwiększy. Eee, rozmiar snopa, efekt błysku nie ma, ale będzie później.
Chodź, uzupełnisz tutaj zapasy.
O Jezu, te teksty co nie gadają, o widzicie. I można brońkę sobie ulepszyć, czyli ten pistolet strzelby również po prostu się ulepsza.
Chodź tu.
Jo, ile tych planów w ogóle jest. Dobra, ja jeszcze kupię tylko od niej śmieci. Eee, I idę.
Dobra.
Especy pozazdroszczą ci takich zakupów, proszę.
Fajnie, fajnie. I to jest właśnie to, o czym mówiliśmy już wiele razy, widzowie, że ta, ta gra po prostu jest długa. Jej trzeba dać czas. Ona nie będzie, że wygracie sobie dwie godziny i liczycie na to, że wy dostaniecie już bomby, latarki i tak dalej, nie? W jedynce o wiele szybciej był rozwój, ale tutaj widzicie, jak... nie wiem, czy jesteśmy daleko w fabule, ale wydaje mi się, że... Że, że jakoś tak średnio raczej. A dopiero teraz dostajemy latarkę U V, tak potrzebną rzecz.
O co chodzi?
Co to za żółw?
Jestem Hugh. Ty jesteś tym pielgrzymem, który włączył prąd, prawda?
Robię się sławny.
Jakie zakola.
Bo podobno pomagasz ludziom.
Bywa. Dlatego mnie wołałeś?
Potrzebna mi pomoc. Mój dzieciak polazł na wieżę ciśnień i nie wrócił. Martwię się.
Długo go nie ma?
Będzie z sześć godzin.
To niedobrze.
To nie żyje, chłopie.
Normalnie bym się nie martwił. To silny dzieciak o posturze byka, ale minęło sporo czasu.
Hmm. Ile ma lat?
Cztery.
Czy to ważne?
Pięć.
Chcę tylko, żeby wrócił. Sam bym się tym zajął, ale w, w domu czeka na mnie trójka młodszych dzieci.
Zapierdalaj po niego.
Nie mogą zostać bez opieki.
Dobra, zajmę się tym.
Dlatego stoisz tutaj.
Tu jest niebezpiecznie. Jak go znajdziesz, spotkajmy się u mnie. Mieszkam przy Lower Dam Promenade.
Mhm.
Dziwny, dziwny to był tekst, ale trzeba i tak już zakończyć, bo już dochodzi za długo stanowczo. Dobra, czyli takim akcentem się żegnamy. No widzicie, mówię, gra się rozkręca dosyć powoli, ale moim zdaniem jak najbardziej tutaj to jest wynagradzane. Właśnie latarkę dostaliśmy, poznaliśmy francuskę. Ja się cieszę jak nie wiem co, super odcinek, dobra. I takim akcentem się żegnamy i do następnego, hejo!
Do widzenia.